Trzeci odcinek Kawki u fryzjera mm, jest nieco świąteczny. E, Salon, nasz salon to przede wszystkim klientki i historia.
I co, Ania?
Nosiu!
Jak ty ładnie dziś wyglądasz.
No ja muszę do kameru.
No oczywiście. A ten, a ten twój...
A ty już jesteś zrobiona?
Tak.
Nie widzisz?
Nie widzi. Ona nie widzi.
No, no widzę, widzę.
Ona nie zobaczy, zobacz.
Ale co tam, co tam handlujesz? Mówi, że wisi.
Czy tamten?
Dobra, dobra, pani bokiem będzie.
Anka, Anka, bo jak ja cię normalnie, to ci mówię, że
Znaczy jak ładnie wygląda.
Ja też nie No dobra, idę po idę kupić mięso.
No poczekaj minutę, kurwa, mięso chcesz kupować, masz tyle mięsnych.
No Boże, no mielone mi się chce. Chcę zrobić.
Dobra, zaraz, kurwa się.
w ramach odchudzania mielone.
No.
Kurczę, no bo ty, bo ty nie jesz mięsa, ale my jemy. Mój mąż musi się dobrze odżywiać.
Ale to najlepiej, ale na...
On uwielbia moje, moje mielone buraczki, jak ja zrobię.
Nie, no ja wiem, Edyta, ja też, ja też bym, no na pewno chcesz kopytka ze sklepu, tak jak ja.
Kopytka, a żurek jak... No. Nie, kopytka to... No ja pierdziulę. Kopytka to kupuję, co ty?
Kopyt, no.
Kurwa, to tak.
U mnie w pracy to tylko tak, święta się zbliżały, to jedna, a po drugiej.
No.
Tak chciały tylko zrobić na sobie wrażenie. O Boże, ja już nagniotłam sto! A druga mówi, to za mało, ja już mam dwieście.
No.
Trzecia, trzecia mówi, ja już mam tyle y, zak- zakwasu buraczana.
Już 300 mam. Następna.
Okazało to wszystko nie A ja mówię tak do nich, a ja mam dobrze, ja siedzę, odpoczywam, a pani u mnie gotuje.
No.
Tak powiedziałam.
No i chcę tutaj do tego tego zobaczyć.
Edyta to jest lepiej niż Rossmann, bo nawet na zeszyt możesz.
No i tak powinno być.
A w Rossmannie
Tak, a w Rossmannie nie ma na, na zeszyt.
Jak za PRL-u.
No jak? My jesteśmy salonem z tradycjami.
No.
Ja
przeciwko. Wczoraj idę z domu, stoi autobus zatrzymać, bo on by nie przeżył.
Ojej.
I słyszę, jak facet do niego mówi, ja dzwonię do swojego przewodniczącego. A on mówi, a co pan jest za komuny teraz? Panie przewodniczący?
No tak.
Do prezesa.
Tak, o Jezu, on jak kogoś nie złapie, to on będzie chory.
No to podobno lata taki ten strażnik Teksasu, po tych po żabkach masek szuka.
No, no tak, no to mój stoi pod galerią w samochodzie z panią z sanepidu i czeka,
O, to ten,
O, dobry jest.
tak, no
to ten.
Patrzcie, widzicie?
tak, i czeka.
No to z jakiej dzielnicy się
Dzielnica najlepsza, stalowa.
Tak.
Stalowa lowa!
Ania, i on ma chyba jeszcze, Ołówkową.
O, no oczywiście.
Tak, ołówkową ma, to tam gdzie ZUS, Beatka.
No ja wiem.
Tak, i stalową, ale ty to zobacz, ale to też kawał takiego, nie?
I stalową, no.
Że po prostu musi służby.
Jestem przed. Później będę po.
Tak.
Proszę na razie się nie wystraszyć.
Specjalnie grzywku naciągnęłam.
Tak. Ja tak myślę, że może ją trochę obciąć. Nie, co nie, bo za długa.
No pewnie tak.
Jej mąż kryminalny, to ona mówi, Beata, ja miałam takich y, pacjentów, mówi, psychopata to w ogóle jest y, najbardziej lubiany w, na osiedlu człowiek.
Tak, tak, tak.
A oni tak? Oni są bardzo lubiani.
Tak, sympatyczny i w ogóle by było miły i taka jeszcze, taka no...
Tak.
I wszyscy potem ci mówią, ale co ty od niego chcesz?
Tak.
Zresztą taki fajny facet, tak.
On jest taki dobry, chłop.
No. Ona mówiła, że już miała takie jazdy, że w ogóle jak, jak ona mówi, były, były przesłuchiwania i tak, i ona mówi, że to może być choroba dwubiegunowa, to może być wszystko. Że ona kogoś ma, to się może przerodzić w jakąś agresję.
Może.
Może tak być.
I dlatego mówi, idźcie na policję, idź z nią na policję,
Złożyć, tak, jaka jest sytuacja.
jaka jest sytuacja i jego, jego wezmą na przesłuchanie. To, że to, to już właśnie, to już jest, ja mówię Beata, to już jest słabo, bo ma z nią dzieci, dziecko i mówię,
I facet, który gada na babę, to jest słabo. Lepiej jak już nic nie mówi.
I dobra była, nie?
i dobra była, tak? A nagle teraz jaka ona jest, że go zdradzała, że to kurwa puszczała się, a okazało się, że to on.
To jest tak, standard. Tak, tak. Tak.
No, że ona normalnie, słuchajcie, normalna dziewczyna.
No.
On ten albo coś, to nie daj Bóg, on może zrobić ci krzywdę.
No jak ja kiedyś miałam, się uruchomił jeden i było, że e, powiedział mi, że jak y, y, będę z kimś, to jego zabiję, a mi y, buzię kwasem obleje.
No.
Jest.
No ale też nie wiadomo, do którego, do którego momentu ktoś sobie pieprzy, bo se pieprzy, tak? A do którego momentu...
No właśnie.
Nie, no do niego miałam jakby ten, że, że...
I dobrze, że trochę dalej mieszkał, bo...
Tak, dobrze dalej mieszkał, bo jakby wiedziałam, że jak najbardziej go stać na to, więc poważnie go wzięłam pod uwagę.
No więc mówię. No on też na przykład dzwoni do niej w, w jak tam, nie wiem, 22.
Nie, ja ani jednego, ani drugiego.
No dobra, Anka, ale to jest masakra, jak się ktoś cały...
Ale Alfons by cię puszczał, wiesz gdzie.
No!
No.
To byś wolała.
Święty spokój by był.
Słuchajcie, no przecież to... to...
Nie, Alfonsi mają to do siebie, że y, sami latają, ale puścić też nie puszczą, dopóki jeszcze im się wydaje, że nie wiem co.
No ale dobra, ale cię nie męczy, nie dręczy, nie nachodzi, nie robi dziwnych akcji, wiesz, nie wiesz, że jak kurna ci przyjdzie, czy okna powybija, czy coś, już to też przerabiałam.
No ale może coś przynieść innego.
Być, bo się wczoraj skończył.
No i ja już ubieram się. Dobra. No widzisz, ona już mięso kupiła, byka kupiła i mam iść do niej teraz.
Hmm.
Tak mnie zrobiła.
No.
Czekaj, kochana, tamta jak poszła po mięso, to zobacz, oni chyba jej mielą.
Od razu zrobi te mielone i przyniesie.
Oni jej mielą y, całą krowę chyba tam, nie wiem. Ja tam nie jem mięsa, zobaczysz, pięć lat i żyję.
No i bardzo dobrze.
Anka też długo nie je.
Ja mówię, no ja już będzie dziewiąty rok.
Co to mi to w ogóle... No, ja piąty rok już, dajcie spokój z tym mięsem.
Ja, ja nie muszę, czasem.
Te pachwiny, nie pachwiny.
No nie, to to nie.
Tamta przyjdzie, słuchaj, z tego, z
Z
No nie
mięsa.
mięsa, tak.
wiadomo, czy ona przyjdzie z mięsa, może tam jeszcze po tych, po ciuchach buszuje.
Z, ona przyjdzie z mięsa.
O, tam jeszcze ciuchy są właśnie.
Nie no, miały razem iść.
Nie, my idziemy do Dominiki.
No.
Ja już nie mam gdzie kupować w Pruszkowie ciuchów.
Dlaczego?
No bo już wszystkie sklepy wykupiłam.
A.
Ja już nie wiem, gdzie chodzić.
W tym odcinku też y, przeprowadziłam kilka metamorfoz y, klientek. Wyglądały przecudownie, przepięknie. Więc także no, bardzo można makijażem i, i włosami zmienić, y, zmienić y, wygląd, zmienić kobietę wręcz nie do poznania.
Rzeczywiście zmiany są bardzo fajne, duże, pozytywne. Też są zauważone oczywiście, bardzo dobrze odebrane. Klientki są bardzo zadowolone, więc wszystkie zdjęcia profilowe są pozmieniane, więc tylko na plus.
Ja mówię o mnie krótko. Pan młody się boi i mówi tak, poproś Ankę, żeby ona w urzędzie się nie wygłupiała, bo ja ucieknę. Poproś ją, niech ona będzie poważna. Ja mówię, dobrze. Mówię, dzisiaj rano do mnie dzwonił, mówi, jak masz humorek? Ja mówię, wspaniały.
Eee.
Ale Monika ci mówiła, co cię proszę. Ja mówię, tak. Zastanowię się.
No ja też numer z Sylwią znam, bo była jedna taka mądra gwiazda, znaczy gwiazda, dorosła baba.
No. Mhm.
Ka- Ta każde dziecko z innym, nie?
Aha.
E, To na ślub sobie swój, że tak powiem, poszła. E, Tylko ten narzeczony nie przyszedł.
O, jeszcze lepiej. Dobre.
Ta idiotę dorwała, więc naszej takiej byłej znajomej y, odbiła męża.
Aha. Mhm. O, pięknie. No, tak jest.
Jedna i druga dobra, ale
Tak, tak jest w życiu. Miej koleżankę dla męża.
jedna i druga się nadaje, ale
Najlepsze to są przyjaciółki, jak się przyjaźnią.
no, się kolegowały.
No tak.
No. Czym tą jedną też znały, też jakby po fachu.
Mhm.
Y, No to y, intrygantka straszna, podły człowiek.
Aha.
Wszystkich, wszystkich wmanipulowała w jakieś tam kłamstwa i tak dalej, wszystkich na siebie napuszczała. Aż się ludzie po, po drodze troszeczkę zaczęli yy, dogadywać między sobą, że to wcale tak nie wygląda i, i dopiero intryga wychodziła. Trzeba mieć głowę.
No, są takie właśnie.
I, y, i tak, jednej osobie na drugą mówiła, że ktoś mówi ten, no i ludzie się do siebie nie odzywali.
No, no, tak.
Później już człowiek nie wytrzymał, druga osoba też, a to się okazywało, że to w ogóle nieprawda, nic takiego nie było.
Aha. Tak.
I to wiele osób tak się dowiedziało.
No. Są, tak.
Zaburzenie. To jest zaburzenie psychiczne. I to nie jest normalne. A jedna i druga, jak posłuchać, to Boże kochany, to tak pomocy potrzebują, że głowa mała.
Właśnie. No.
Co one nie przeżyły w życiu, jakie nieszczęścia.
No ale one, one...
I to tak człowiek sobie myśli, kurczę, to szkoda mi, nie?
Jakie one, no, jakie one biedne, co one nie...
Jakie one biedne, jak to trzeba.
Tak.
I to od razu się ten taki y, uruchamia mm, proces y, u człowieka, że no, no to trzeba współczuć, to trzeba pomóc, bo to jest biedna dziewczyna, nie?
No właśnie.
Czy tam kobieta, już kobieta.
Tak.
Ukryta kamera.
Ukryta kamera, uwaga, cięcie.
To tak też pomyślałam, żeby klientki nie pomyślały, że ja tam z ukrytej kamery jakieś, bo to tylko te, co tam sobie życzą.
Tak. No tak, no przecież wiesz.
A nie tam. Bo tak normalnie to przecież ludzie.
No pewnie. Pani sobie życzy, życzę.
Sobie ktoś tam ma ochotę tam na głupotę, to sobie tak.
Me, ja sobie życzę metamorfozę.
Tak.
Się dzisiaj śniło, że coś gadaliście z Danielem, wam tak się dobrze gadało.
No.
Coś mi odbiło.
Jezu.
Coś, coś nie wiem, czy ja byłam zazdrosna, czy sobie coś uroiłam, czy się obraziłam i miałam włosy nakręcone na wałki. Miałam takie ładne loki. I ja ściągałam te wałki, taka wściekła szłam i takie kępy włosów mi wypadały. Takie po prostu, ale takie ilości. Ja mówię tak, kurwa, mówię, ja będę łysa. Ja nie mam włosów. I te włosy były w ogóle takie, jak w ogóle nie mój kolor. Czy to bez, mówię, co to mówię? I te wałki, tak jak sobie kiedyś kręciłam na te wałki, wiesz co, nosiłam takie po, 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 po tegowywane. Mówię, Boże, ja mówię, łysa będę, patrzyłam dzisiaj w senniku, ale same jakieś te, zmiana pracy, do, do, dobre finanse, coś tam, coś tam, szczęście, jakieś same takie pierdolety.
Odpadające włosy?
Tak. Bo jak ci ktoś obcina, albo jak ci coś tam, to jest niedobrze, albo jak masz czarne, y, jak masz jasne, siwe, albo jakieś te.
No to...
A takie to, że loki to to jest dobrobyt w ogóle.
To ja już ci... To ja już ci mówię, co mi się śniło, że żeś nagrywała jakoś coś, ja z Kamilem stałam i patrzę, co Sylwia nagrała. Mówię, patrz. Mówię, pokłócili się, Sylwia z takimi, no tak mi się śniło, że z takimi włosami żeś była na profilowym i jego żeś nagrała i żeście się kłócili, a on z, z fujarą latał na wierzchu. Ja mówię, patrz do Kamila. Aż się wstydziłam mu powiedzieć, bo sobie się obrazi się na mnie, czy co. No mówię, skupiała, no z fujarą go po złości na Facebooka nagrała. On tak leciał tylko i tak, nie? Z tym tyłem i tak.
O Jezu!
A Sylwia z tymi włosami tak. I mówię, ty, no pokłócili się i na to profilowe takie właśnie miałaś takie czapiże jakieś jasne.
No to zobacz jak mi się, widzisz jak mi się przyśniło?
Mówię, kurna, mówię.
A my to mamy.
Nie wiem, ale mi się takie rzeczy śnią, że na przykład tak, patrzę w sennik, że śnił mi się niedźwiedź.
I długie włosy.
Bardzo dobry sen. No Sylwii się śniły, że włosy.
Że Loki, bardzo dobry sen. Tylko takie, taka mała różnica. Patrzę w sennik i ten niedźwiedź ogólnie chciał mnie zabić, nie? A mi się też, no coś z tego, że mi się niedźwiedź śnił. Jakby mi się śnił zaszedł fajnie, wyglądałabym niedźwiedzia, bym miała dobre odczucia do tego, to tak, on mi skurczybyk tylko zarżnąć chciał, nie? No już po dobrym śnie. Tak to zrobiłam. Opcja teraz. Zaraz Piękne. To musi być. Dziękuję bardzo. Iza i jej rozterki miłosne. To jest tutaj będzie temat rzeka.
O, temat rzeka.
Tutaj ten odcinek mocno poleciał w jej stronę. Oczywiście niech się nikt nie przejmuje, kamera nie była ukryta. E, Luiza wyraziła jakby na to pełną zgodę. E, Więc także wszystkie, wszystkie Luizy przemyślenia były nagrane z, z premedytacją.
Luiza taka jest.
Dzień dobry, gdzie kamery?
Dzień dobry już, a już zdążyłam, zdążyłam. Kamerują już.
Ty, słuchaj, jazda w ogóle. Ja ci dzisiaj...
Co?
Bo widziałam ten twój odcinek.
No?
Nad głosem musicie popracować, bo tu straszny jest pogłos.
Trudno, dobra tam.
Nie, bo czasami w ogóle nie rozumiałam, co mówicie. Jak mówiłyście o...
My nieraz też nie rozumiemy, co mówi.
To jest fajny pomysł, bo przecież jak robili ten... y, To, to ludzie oglądali takie pierdoły.
No to sam pierdoła, ale grom z tym.
I ludzie to lubią.
My też to lubimy, nam się podoba.
No tak, dlatego... Poznałam tego chłopca, znaczy wcześniej już go znałam, nie? No ale ogólnie no, wyszło tak, że tam zaczęliśmy sobą tam pisać, bardziej bajerować i w ogóle, no i zaprosił mnie na randkę. No i dał mi do wyboru dwie lokalizacje. Najlepsze jest to, że jedną mi napisał cyrylicą, nie? A wiesz, ja, ja nie rozumiem rosyjskiego. Wysyłam to matce, zrobiłam z tego, skopiowałam link. Miałam do wyboru Muzeum Iluzji i słuchaj, pokaz Van Gogha, obrazów, multimedialny pokaz. Słuchaj, ja byłam w takim szoku, że chłopiec w ogóle ma takie zainteresowania, w ogóle zajmuje się pracą fizyczną i tak dalej, ale tu w ogóle obrazy. Powiem ci, że pojechałam tam, byłam w szoku. W ogóle najpierw przyjechał do mnie, w ogóle byłam zdziwiona, że wiesz, bo się odzwyczaiłam już od takich, wiesz, że tak powiem, wysoko kultury, <laughs> wysokiej kultury i takich nietypowych miejsc, no bo co, no teraz ostatnio przez cały rok to kuźwa, wiesz, jedyna randka na krawężniku piwo, nie? <laughs> Albo jakiś spacer do lasu. I mówię, kurczę, wiesz, czy ja
Wiesz co, w telewizji.
Że co, że do lasu?
Że do lasu.
No słuchaj, to życie, no. Wiesz, mi to się podobało ogólnie, nie mówię, że nie. Ale
A co ty tam w tym lesie robiłaś?
chodziłam.
A no spoko.
Chodziłam, spacerowałam, rozmawiałam.
To coś ty za buraka sobie wzięła, że do lasu chodziłaś i piwo piłaś.
Nie, nie, piwo było na krawężniku.
No to jeszcze lepiej.
Oj, tam przynajmniej zakochałam się, no ale słuchaj, poszczególne obrazy gdzieś tam, czasami jeden, czasami kilka różnych. Powiem ci, normalnie miałam taki orgazm duszy.
No Boże.
Naprawdę, serio.
No ja nie wiem, czy ja taki orgazm będę miała.
Nie, jak masz coś takiego, wiesz, artystycznego, a ty masz, to, to poczujesz to samo co ja.
Ja muszę z Sylwią chyba na krawężniku to piwo i wtedy musimy razem pójść, to będziemy miały.
Ja nie wiem, czy ona ma tak artystycznego jak ty.
Nie, no to było, słuchaj, na trzeźwo akurat y, z tym chłopakiem.
Nie, to my z Sylwią musimy na nie trzeźwo na to.
Jak na krawężnika, słuchaj, to tylko zika. Tam y, lasek krawężniki w godzin, więc jestem operatywna dziewczyna, daj spokój.
Nie, nie, my sobie z Sylwią radzimy.
O 5 centymetrów jest za dużo.
Ale co?
On.
Yy, ale wzrostem?
No, do płaskich mi nie pasuje.
Aha.
Mimo wszystko mam bliżej do czubka głowy niż do rozporka, także nie ma tragedii. Hmm. No to jest najgorsze właśnie, jak wiesz, jak laska jest, tak wiesz, całe życie na wysokości zadania, nie? On taki wysoki, on tam malutki. Garderoby jak przyszli chłopcy, no i od razu, wiesz, wchodzą tam w tych butów. No i <laughs> popatrz tam. No, no, że patrz ile ma tych butów. A wysokości takie jak y, dla y, tego, takie małe. <laughs> Nie z szat, tylko takie niedojdy, takie małe. Jak to się nazywa? Jak to się coś jest małe?
Nie wiem.
No ten kurdupel taki. Tylko, że choroba. Sylwia, jak jest to tacy mali ludzie jeszcze mniejsi od ciebie, jak się nazywa?
Że co proszę?
Jak się, jak się mówi o takich mniejszych ludziach jeszcze od ciebie?
Karzeł.
O, właśnie! To od razu mnie widać, no. Jestem atencyjna w końcu, no to wiesz, no.
No tak. No tak, jesteś, jesteś atencyjna, to fakt.
No ale dobrze, dobrze, ty umiesz mnie słuchać, to, to, nie, to nie boli. Cieszę się, że przyjeżdżam raz w miesiącu tylko. To miała rację chyba, że go na hajs bierze ogólnie rzecz biorąc, bo słuchaj, y, ogólnie to nie ma, bo jak się w listopadzie, on ma zawsze wypłaty na koniec miesiąca i się w listopadzie odezwałam, że chcę się z nim rozliczyć i w ogóle, a on do mnie, że jak będę miał kasę, to, to wiesz, to oddam.
Żebym się nie zdziwiła. A ma?
Ja byłam u okulisty, ja wiem. Ja mam leniwe oko. I to nie jest moja wina, że ja nie widziałam tych wszystkich sygnałów, po prostu jestem ślepa. Ty zawsze z tej prawej strony na tym balkonie stałeś, tam i tak było ciemno jak w mordę. I ja nie widziałam tych sygnałów, bo mam te prawe oko leniwe i to nigdy.
Powiedz mu, żeby ci na piśmie dawał następnym razem sygnały.
Tak. I nigdy na 100% nie będę na nie widzieć. No tak, no wziął to pod uwagę, no po co on ma tą miką machać, jak mi nie może powiedzieć, jak mi nie może powiedzieć wprost, no to chociaż niech wie, że niech musi mi dać szansę, żebym ja to zobaczyła, no a nie potem się przypierdzieli, że nie widziałaś, nie dostrzegłaś, no.
Michał ma machać.
To też w ogóle...
Ja cały czas mi się myli. Jest ta saturacja, a ja cały czas asekuracja. Już, ale sobie z Saturnem skojarzyłam.
A co ma Saturn do saturacji?
No Saturn, saturacja, nie?
No a sama saturacja do Saturna.
To no podobny wyraz, no bo Saturn kojarzę, a saturacji nie mogłam zapamiętać, no.
Tak, jak krzyżówka.
Cały czas mi się asekuracja myliło.
Jak krzyżówka. Właśnie dzisiaj może pójdę na krzyżówkę.
Ale ja wiem, co to jest krzyżówka, tylko ja nie wiedziałam, o którą krzyżówkę ci chodzi. Czy właśnie taką do rozwiązywania, czy krzyżówkę na ulicy, tak jakoś nie wiedziałam.
Tak, umówię się na randkę na krzyżówkę, no daj spokój. No.
No tak, no to takie, wiesz, pirdu, pirdu, podchody, wiesz, chodź po, porozwiązujemy sobie krzyżówkę, wiesz, podam ci długopis, wiesz.
Nie, no bo on pali, ja nie muszę się umawiać na krzyżówkę, ja się umawiam po prostu na papierosa, no. Papieros na krzyżówce.
Ale myślałam, że chcesz być elokwentna.
Wczoraj wypiłam dwa desperadosy, kuźwa, specjalnie chciałam wyciągnąć y, tego chłopca. I mówię, no tego Bożyszcze nie?
Którego znowu?
No. No i słuchaj, i Bożyszcze, a chciałam wyciągnąć Bożyszcze na piwo na krzyżówkę, na Desperadosa, bo była promka w Biedronce.
Ale to może on taki przystojny, że się Bożyszcze nazywa?
No jest przystojny.
No muszę...
No ja tam bym...
Dobra, wezmę, bo nie, nie wiem, czy czarny.
To nie jest ta przystojność, Anka, której oczekujesz.
Słuchaj, ty się tam nie udzielaj, no. Kupisz to masz po 3,99 za sztukę, nie? A normalnie już to 4,99, to mówię, kupię dwa. No ale że Bożyszcze jeszcze był chory, no to musiałam wypić sama dwa. Wiesz, że miałam kuźwa kaca. <laughs> Po dwóch desperadosach byłam w szoku.
Jest w końcu przystojny, bo ja nie wiem.
Wszyscy oni są przystojni. Ja mam dobry gust.
Słuchaj, no ten ostatni, no to z przystojnością nie ma nic wspólnego.
No nie, no ty mówisz o tym zagranicznym chłopcu, on był ostatni.
Nie, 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 no tym... tym...
No ale nie o zagranicznym.
O tych wszystkich ostatnich, co ich miałaś.
Ostatni był... <laughs> Ostatni był zagraniczny.
Wstać, bo oczy zrobiłyśmy.
No to dobrze. A czemu takie krzywe te oczy?
No wsadzaj, wsadzaj, wsadzaj. Co?
To też mam krzywe oczy chyba. To niedobrze.
No i co z tego, to musisz, jak masz leniwe oko, to masz krzywe, dawaj, wsadzaj.
Ale mam prawe oko. A to też prawe, dobra.
No, no widzisz, ja, no.
Ale na lewej rączce, ale na lewej rączce. Ale dobrze, że w promocji wódki nie było, że musiała dwie butelki wypić. <laughs> To byłoby gorzej. Nie. Na mistrzyni. A jutro będziesz ten, jutro będziesz w centrum zainteresowania uwagi.
Tak, tak.
No. Kto zrobił ci takie paznokcie? A tu siedzi obok. <laughs> Ale słuchaj, patrzę właśnie w to lustro i mówię, kuźwa, no.
Słucham?
Bez makijażu i umieram, mówię, no zajebiście wyglądam. Potem założyłam soczewki i trochę mniej zajebiście, ale dalej dawałam radę. <laughs> Lepiej wyglądam, jak patrzę prawym okiem, bo nawet dużo nie widzę, jest super.
A co masz to lewe, tak?
Spawane są teraz.
Lewe jest super.
A prawe jest złe?
Tak, le nie
Robiła tego, renifera już, już, już wiesz.
No tak jak ty.
No przecież zrobiłam.
Gdzie ty tam masz renifera?
No to, to jak ty żeś patrzyła?
To był renifer? Bo myślałam, że to jakaś taka ta gałązka z takimi czerwonymi kulkami.
Renifer!
Przecież to ma oczy i nos.
Aha, no to, to rzeczywiście renifer.
No tak jak chciała, to takiego zrobiłam.
Przecież to ma oczy i nos. No nie wiem, jak on tej renifera nie widzi. No nie, nie słuchaj, jej się nie zna.
Nie? Niby jak się do tego dolewa.
O nie, jakie piękne ty jesteś super!
Boże, jak się podoba.
No!
To jest, bo ona miała styczność.
Styczność miałaś, nie miała w Białymstoku.
Nie miałam styczności.
Dobra, siadaj, jeszcze ci zdjęcie zrobię. Znaczy w sensie tych.
Ja, ale mi też możesz. Ja jestem twaśniczna.
Ty to będziesz, wiesz, nagrana, to wystarczy.
Czasie wyniknęła bardzo fajna rozmowa, taka świąteczna, odnośnie szubienicy.
Jakby porozmawiałyśmy my między sobą odnośnie szubienicy, bo reszta była w ogóle jakby nieobeznana w temacie. To bardzo dziwne, no ale cóż.
No to taki świąteczny temat.
Młodość ma swoje prawo.
Te 10 lat minus od tych naszych 18.
Już ten.
Też jaki, jaki łańcuch pletę.
A co to za łańcuch?
Co?
Co to za łańcuch będzie?
Nie wiem.
Ale to pleciesz go teraz, tak? Czy co?
No?
Do niego przywiązać?
No na razie nie mam co, bo...
Nie, to będzie stryczek.
Stryczek. Doszliśmy z tym do wniosku, że ten, na samym środku y, to stryczek powiesimy Mikołaja na nim.
Stryczek? A co to jest stryczek?
Szubienica.
Nie, nie
A co to jest szubienica? No nie, no nie mów, że ty nie wiesz, co to jest szubienica.
Pętla.
Co to jest szubienica?
No nie wiesz, co to jest szubienica? No Boże.
No właśnie.
Nie wiesz?
To jest ta taka, co spada z góry i...
No nie wiesz, na czym się ludzie wieszają?
A szubienica to nie jest, nie jest to, co spada z góry i głowę obcina?
Nie, to jest gilotyna.
To jest gilotyna.
A, gilotyna, okej. To gilotyna to w MMA się zakłada gilotynę.
No szubienica to masz cały taki drewniany ten i, i, y, i stryczek na tym, czyli, czyli pętla na szyję. I z tego się rzucało.
A sam stryczek, no to stryczek, no to na pod sufit się zakłada, no.
Sam stryczek. A szubienica to całe to drewno, na którym ta lina wisi. Lina samuraja. <laughs> Cały ten odcinek był poświęcony, poza oczywiście plotkami, historiami i e, metamorfozami klientek, przygotowaniami do świąt. Troszkę się skupiłyśmy na tych przygotowaniach. E, musiałyśmy sobie odbić e, trochę, szczególnie, szczególnie ja, za zeszły rok, ponieważ panowała pandemia e, i nie było możliwości się wykazać w tym roku jak najbardziej.
Wszystkim się bardzo podoba.
Tak, więc także, żeby,
Docenione, zauważone.
żeby troszeczkę jakby poczuć e, magię, jak to się mówi, tych świąt.
Zostawimy na cały rok.
<laughs> Zostawię na cały rok, tak. Na wiosnę trzeba będzie wymyślić coś innego, będzie, będą zajączki.
O ciastka ją zapytał.
Człowieku, ja to mam ciasto, w ogóle nawet z krzesła nie dosięgam.
No, a ja kupiłem sobie ostatnio bezę i miodownik, a ja wybrała sobie sernik. I zostawiłem na stole i wiesz co zjadła? Zgadnij, na pewno będziesz wiedzieć.
Z tych trzech rzeczy?
Tak.
No bezę.
No właśnie. To dlaczego wybrała sobie sernik?
Bo nie wiedziałam, że weźmiesz bezę. Była bardzo dobra.
O, zjadłabym tą z tarasów. Z tego B, B, coś tam.
Bardzo dobra jest tu beza y, w tym kogiel mogiel. Naprawdę. Taka wyważona jest. Naprawdę jest dobra.
W ogóle fajne te rzeczy tam mają.
To w ogóle tam było widać po tych wszystkich takich pierdołach, że te ceny to są jakieś po prostu kosmiczne. Żeby jakichś zwykłych kurna pięć gwiazdek kosztowało 11-12 zł, że to kiedyś to za 500 kupiłaś i było po kłopocie. Czy to co to jest? Kawałek jakiegoś tego obsypany brokatem. Już brokaty nie są drogie, no kurna no.
Plastik z Chin.
Czy to żaden...
No ale no masz prąd droższy, płace przecież poszły minimalne drożej, więc to wszystko się przekłada na produkt później. No to nikt nie siedzi ręcznie w domu, nie robi, tylko wszystko fabryka produkuje, nie?
No Ponad ten krasnal 50, y, 50 zł.
Ile taki krasnal?
No przecież to co to jest? No przecież to są dwa pręty metalowe, trochę pluszu w środku.
A ładny jest. Śliczny jest. No, śliczny jest.
No jest przy nim trochę zabawy, no tak sprzedawać go taniej to nie ma sensu.
Masz przyjechać tymi saniami jeszcze z tym.
To nie ten rok jeszcze.
Jeszcze, jeszcze nie ten rok już miała Rudolfa z czerwonym nosem.
Ale poczekaj, daj mi szansę, to jest wiesz. Karmela wezmę.
Jakimi saniami?
No, kiedyś sobie obiecałam.
Rudolfa z czerwonym nosem.
Ale mówiła, że miała przyjechać z jakimiś saniami.
No tak, bo się śmiałyśmy, że Mikołaj, że ten i przyjedzie po mnie saniami.
No.
Z reniferami, nie?
Kiedyś. Kiedyś przyjadę. Kiedyś przyjdzie ten moment, przyjdzie ten dzień, że zajadę saniami, Karmel będzie na przodu. Wezmę mu te, te Rudolfy.
Kurwa, już to widzę. Wszystkie koty z tyłu i Karmel z przodu. Nie. Zdrowych, spokojnych i wesołych świąt!
Tak, życzymy, życzymy naszym klientom i wszystkim, którzy to oglądają, zdrowych, wesołych świąt, a także
Rodzinnych, ciepłych, dużo prezentów, dużo miłości, dużo życzliwości, niższych cen na wszystkim.
niższych cen, mniejszej inflacji i co?
Tak.
I szczęśliwego nowego roku. I mam nadzieję, że zobaczymy się po nowym roku ze wszystkimi. Pozdrawiamy serdecznie. Wraz z Kamilem chcieliśmy życzyć wszystkim klientom oraz wszystkim, którzy oglądają nasz program Kawka u fryzjera, wesołych, zdrowych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Życzę Tobie i Wam wszystkiego najlepszego.
No tak jest bardzo dobrze.